Cześć, kolejne zadanie od Andrzeja w ramach darmowych korepetycji, czyli jak masz zadanie, którego nie umiesz rozwiązać, wyślij mi je na maila, a ja Ci rozwiążę i rozwiązanie wrzucę na YouTube'a. Dobra, znowu mamy przekątną prostopadłościanu, która ma długość 60, więc to jest przekątna prostopadłościanu, ona jest równa 60 i tworzy z przekątną podstawy kąt alfa, czyli przekątna prostopadłościanu z przekątną podstawy, tu jest kąt alfa. Ja sobie przerysowałem ten trójkąt siwy tutaj i oprócz tego wiemy, że trzeba obliczyć wysokość tego prostopadłościanu, czyli tą pionową czerwoną krechę, jeżeli tangens alfa równa się 3. Ponieważ tangens alfa <clears throat> równa się 3, to znaczy, że co to jest tangens alfa? To jest przyprostokątna leżąca naprzeciw kąta, czyli to, do przeciwprostokątnej, przyprostokątna leżąca naprzeciw kąta, czyli ta, do drugiej przyprostokątnej, czyli tak, tak? Wtedy jest 3 przez 1, czyli jest 3. Ale oczywiście tu może być razy 2, czyli może być szóstka i dwójka, bo przecież 6 przez 2 to też jest 3. Może być na przykład 30 i 10, tak? Ponieważ 30 podzielić przez 10 to też będzie 3. Dlatego w takich zadaniach dorzuca się tutaj x i tu się dorzuca x, bo wtedy tangens tego kąta alfa to będzie 3x podzielić przez x, czyli faktycznie wyjdzie 3. Najpierw oczywiście z Pitagorasa policzymy sobie, ile wynosi nasz x. Twierdzenie Pitagorasa to jest a kwadrat plus b kwadrat równa się c kwadrat, tak? I teraz mamy tak. A kwadrat to jest jedna z przyprostokątnych, czyli w naszym przypadku to jest ten 1x, więc będzie x kwadrat. B to jest druga przyprostokątna, a więc to będzie nasze 3x, więc w nawiasie mamy 3x do kwadratu, bo całą tą wartość trzeba podnieść do kwadratu, dlatego pojawia się nawias. No jest równe c do kwadratu, czyli 60 do kwadratu. Dobra. X sobie przepiszemy, oczywiście z kwadratem. I teraz po co jest, jak bardzo ważny jest ten nawias. Gdyby go nie było, to byłoby to po prostu 3x kwadrat, ale ponieważ tu musi być, to 3 do kwadratu to jest 9, a x do kwadratu to jest x kwadrat, tak? Więc tak naprawdę tu ma być 9x kwadrat, a nie 3x kwadrat. Dobra. I 60 do kwadratu to jest oczywiście 3600. <clears throat> X kwadrat plus 9x kwadrat to jest 10x kwadrat, równa się 3600. Podzielimy sobie to przez 10, czyli otrzymujemy, że x kwadrat równa się 360. I teraz sobie to spierwiastkujemy, czyli nasz x równa się pierwiastek z 360, który możemy sobie rozpisać, że to jest pierwiastek z 36 razy pierwiastek z dziesiątki i ostatecznie x równa się pierwiastek z 36 to jest 6, a pierwiastek z 10 dopisujemy.
Oczywiście my mamy wyliczyć wysokość, czyli nasze h, które jest równe, no to była tak, ta czerwony odcinek to była wysokość, więc to jest równe 3x, czyli nasza wysokość równa się 3 razy, a x jest równy 6 pierwiastków z 10, czyli ostatecznie nasza wysokość jest równa 3 razy 6 to jest 18 i przepisujemy pierwiastek z 10 i to kończy nasze zadanie. Ok. <clears throat> Czyli to było zadanie, żeby po prostu faktycznie dobrze znaleźć ten trójkąt, zastosować twierdzenie Pitagorasa, no i w tym momencie bardzo prosto można wyliczyć tą naszą wysokość szukaną. Niemniej jednak, jeżeli macie jakiekolwiek pytania do tego zadania, śmiało piszcie teraz w komentarzach, a ja póki co zmykam do następnego zadania od Andrzeja. Na razie, cześć!
Zmotywuj nas do dalszej pracy, zostawiając łapkę w górę i subskrypcję. Jeśli dalej masz problemy z matematyką, zajrzyj na naszą stronę matematykazpasją.pl.